Tej strony KrAkSa. Gramy dzisiaj znowu w Minecrafta. O, zmieniłem strój. Dlaczego? Dowiecie się w kolejnym odcinku z mi- nowej miniserii, bo moje serie trwają tylko po dwa trzy odcinki, ale tamte będzie dłuższe. Zobaczycie później, do czego będzie mi potrzebny ten strój. Żeby wyglądać jakoś w tamtej serii, co nie? Dobra. Dzisiaj drugi dzień pracy będzie. Tak, tej okropnej pracy. Z tymi robotami, które próbują mnie zabić. Mhm, dobra. I odnowili ją. Ona jest teraz nowa, ale no da dalej nie ma kamer. Dalej nie ma kamer. Może w następnym odcinku już będą. Teraz nowo wygląda. O wiele inaczej. O wiele, dobra. No, o wiele inaczej wygląda. Teraz w ogóle chyba to jest z innego tego. No, ładnie wygląda. No dobra. O, teraz ładniej scena wygląda w ogóle. Mhm. Zabezpieczone. No, ładnie to w sumie wygląda teraz ta scena. O, teraz są tak stoliki, tylko o Jezu, teraz nie, nie, nie ma tylko part service i kibelka. No, nie ma tylko tych rzeczy. A nie, kibelek jest. A, myślałem, że kibelka nie ma. Okej. No to czyli brakuje part service. Hmm, w nas- w następnym odcinku pewnie już zrobię. Co to? A. Okej, a to co? Aha. Ale stalowe drzwi teraz zrobili na pójście. O, teraz mogę patrzeć. Ty, fajnie. Teraz mogę patrzeć. Ale ciekawe, czy oni mogą mnie przez to uderzyć. Bo jak to zna znać życie, to oni, to oni nawet przeteleportować się bo mogą do mnie. Noc, nie wiem. Tamto w ogóle gościu, który stał, to zniknął. Z niewiadomej przyczyny. Dobra, a takie pytanie, czy tam jest zegar? No oczywiście, że nie ma zegara. Nawet okna nie mam. Nie wiem, kiedy będzie noc. A w noc, a w nocy zaczynam pracę. W ogóle nikogo nie ma, puste dalej.
Ojać, ojać. Dobra, to my się w... może widzimy, kiedy będzie wreszcie noc. A tak to tylko... A, przez bloki. Aha, bo to są te blo bloki te. Jak to było? To są blo bloki te. Yy, no, bariery blo bloki. Aha, i z tego da się tam przez... No Jezu, jak tutaj moby będą, to będą tutaj przeskakiwać pewnie, przez to będą ich przesuwać. Dobra, ale no to my się widzimy, kiedy nastanie noc. O Jezu, Jezu, Jezu. Dobra, y, to ja sobie teraz tak chodzę i ciągle biegam. Jest noc. Okej, okej. Oni pewnie zapewne się będą ruszać. To ja to wskoczę w kibel, do kibelka. Skoczyć na kibelek się nawet nie da. No dobra, no dobra. Teraz w ogóle to jest na trzy, więc oni teraz mogą tutaj yy, do mnie wejść przez to, więc ja to lepiej będę zamykać. No i nie wiem, co dalej będzie. Czy to przywitam się teraz z wami, gdy oni zaczną się może ruszać. Nie wiem. Yy, dobra, to ja zrobiłem tak po prostu, żeby nie było... Znaczy ja nie wiem, ja się boję wychodzić, bo jak... O! Ruszyli się. E, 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 popatrzył się na mnie. Ty, to on się na mnie patrzy, no to ale co? W ogóle jakie biurko. Mm. Ja to zamykam, nie ma wchodzę. Tam to w ogóle nic nie ma. Zwykła dziura. Oni nie są chyba bardzo chętni, żeby mnie zabić. Nie wiem, tak gapi się na mnie ten Spring Bonnie. To ja nie wiem, czy on chce zejść do mnie, czy po prostu nie. Tam to w ogóle lata. Się boję podejść, bo ja nie wiem, czy oni po prostu są tacy zablokowani przez te stoły.
Ty, no oni są nie, nie są chętni w ogóle, żebym, żeby mnie złapać, ale się boję, żeby podejść, bo jak się za blisko podejdę, to oni chyba będą próbowali mnie ten, to oni... Eee. Ja coś teraz strasznie nie są zbytnio. To nie, bo teraz, no później może powiem, żeby usunęli te stoły, bo bardzo im to blokuje pracę. O Jezu, ale się obróciłeś. To na tym ma polegać moja praca? O Jezu, o... Dobra, jak się ich chyba uderzy, to później sam próbuję. E, e, no, a gdzie jest? E, jakbym się w kiblu schował, to oni by mnie nawet nie mogliby złapać, więc kibel to... No i gdzie on jest? O Jezu, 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 Jezu. O Jezu, uderzył mnie, o, uderzył mnie. O Jezu. On, oni, jakby to powiedzieć? A ten jeden kloc go tam blokuje go. Ty, no normalnie Janusze budownictwa. Patrz, z tym bloku on przejść przez to nie może. Janusze budow... Oła! Zaraz, bo jak on wejdzie w ten blok, to będzie mógł tutaj wejść. To znaczy, że on chyba teraz tutaj za tym blokiem stoi. No dobra. Oła, ty. Znaczy za dużo nie zadaje. Bo jakbym po... Gdzie tu jest Ender... Ty, Enderman mi jest. To ich trzy... Ła! Nie chcę podchodzić, bo ja nie wiem, ile on w ogóle tak konkret... Kon... Czy on trzy serduszka, trzy, cztery zabiera, więc...
A bo jak on w to wyjdzie, to on będzie... A nie, to nawet przez to nie przejdzie. Aha. Janusze budownictwa. To nie ma jak tutaj do mnie wejść w ogóle. Wynocha. Ty Fredziaku. Ła! O, oj, oj, oj. No dużo. A, to jak mnie teraz dziabniesz, to ja zginę. To te drzwi nawet potrzebne mi nie są, bo te bloki nie chronią mi to bardzo. Ja nie chcę tak za, ba za bardzo za to wychodzić, bo jak on za te bloki. Chciałbym do niego uderzyć, żeby on mógł nawet na mnie reagować, ale mnie później ten panciu uderzy. Yy, to ja nie wiem. Nie wiem, co ja będę miał robić. Wynocha. Ty kupu złomu. Kurde, teraz z kibla nie wy... Ty, ja z kibla nie wyjdę! Bo mnie uderzy, gdy... On mnie uderzy, gdy wyjdę. Ryzyk, fizyk. Słabiak, słabiak. Ciekawe, czy da się ich zabić. I co się na mnie gapisz? Najgorzej, że mi jedzenia nie dali, a ja nie mam co zjeść w ogóle. Czy mi się wydaje, czy jest dzień? Dobra, za chwilę jest dzień, bo tam widziałem i już się prawie jasno. To ja się widzę z... Co to? A, to tam. Gdzie oni mnie wysła... Na jakąś wysepkę mnie ktoś wysłał. Ciekawe kto? Ty. Bo tak to bym mi się w domku odrodził. Ty, to możliwe, że... Ty, gdy od Fredbeara pojawię się w jakimś losowym miejscu, to nie... A nie, tam jest wioska, dobra. Ale jest dzień, więc dobra, widzimy się, gdy ja tam już pójdę. Przyjdę tam. Dobra, y, to ja jestem już tutaj.
Mm, jest dzień, więc... Aha. Jest dzień, więc... No. Ty mnie zabijesz przez ścianę. Dobra, będę musiał się daleko, daleko tamtej ściany trzymać, bo on może mnie przez tą ścianę zabić. O, mogę cię uderzyć. He. I tak ja się odwracam, on się, on się budzi i pożera moją głowę. No. A czemu to jest otwarte? Ja to zamykałem. Jakiś bug. Tam dalej nic nie ma. Takie otwieram ten Springtrap. Jezu, te ławki na, na serio będzie trzeba później na środku usunąć. To ja nie wiem, co zrobię. W ogóle jakiś bug, bo mi się... Widzicie to? Ser z serca mi się ten nie pokazują i głód. Coś mi się znowu coś skraszowało lub coś. Nie wiem. Często w Minecraft P zawsze coś się coś tak tam psuje. Że zawsze, nie wiem, coś może przez to, że mam słabszy trochę telefon, to może przez to. Mm, miecz, ty, przydałby mi się do uderzenia ich. Może bym kiedyś spalił ich by pizzerię. Tam w ogóle pizzy nie widzę, to jest chyba bardziej... Zaraz tu jest mój domek. Tamto to jest chyba bardziej ten... Yy... Five Nights at Freddy's, zaraz. Yy, ale ten, zamiast pizzeria to ciasto ra, yy, niarnia normalnie, bo tam ciasta bardziej są niż te pizze. Albo że zrobię jakieś tekstury i zamiast ciasta będzie pizza. O. No dobra, ja wracam do domku, nie mam co dalej. Myślę, że to byłby fajny odcinek. No, mnie Freddy zabił i gdzieś nie wiem skąd, bo ja powinienem się tutaj odrodzić. A ja się odrodziłem gdzieś tam na wyspie. Możliwe, że Freddy mnie byle gdzie teleportuje. Albo że mnie teleportuje na tamtą wy wyspę. No dobra. To ja z wami kończę. Może po tym odcinku jeszcze nagram to, to nowe, co dla was przyszykowałem. Z tym strojem. Co się stało? Co się stało?
Serio, ja mam kreatywa, serio? Ty. Jak to się stało? Możliwe, że mam tu jakiś przycisk i mi to przełącza później. Nie wiem, nie wiem, później sobie zobaczę ustawienia i tam dalej. No i czego się gapisz? No to dobra, to ja z wami kończę. Dzięki. Jakby co, tej peleryny nie będę miał w tamtym, bo ta peleryna mi nie jest potrzebna, albo żebym miał jakąś taką czarną pelerynę, to by później pasowało, ale... To ja dzięki, żegnam się. Na... A no teraz są serca, dobra. To, to chyba znaczy, że miałem kreatywa jakoś, nie wiem. Przełączyłem to jakoś, magia czarna, nie wiem, później sobie ustawienia zobaczę. W ogóle to sobie teraz rozwaliłem pochodnie. No to dobra, nara, cześć, cześć. Z wami był KrAkSa. Hej, hej.